Szanowni Państwo, aktualnie trwa sesja Rady Powiatu, uroczysta sesja Rady Powiatu z okazji 25-lecia samorządu powiatowego. Gościmy wielu znamienitych osób z naszego powiatu, radnych wszystkich kadencji, od pierwszej do szóstej kadencji, przewodniczących rad, burmistrzów, starostów i generalnie chcemy również uczcić ich obecność poprzez wręczenie pamiątkowego medalu i oczywiście życzeń i podziękowań.
Wiele osób obecnie krytykuje, że powiatowy samorząd nie jest za bardzo potrzebny. Jak pan myśli, jako przewodniczący tego organu, jako Rady Powiatu, jakie zadania obecnie i w przyszłości mogą stać przed właśnie samorządem powiatowym?
Szanowni Państwo, pomimo wielu takich niepochlebnych opinii, właśnie jak pan redaktor powiedział, samorząd się rozwija, rozwija się dynamicznie, rozwija się od pierwszych dni powstania samorządów powiatowych. Główne zadania to są drogi, to jest oświata, to jest szpital, to jest służba zdrowia. Przed nami również wyzwania. Jesteśmy po okresie pandemii, jesteśmy po okresie wielu niekorzystnych zjawisk ekonomicznych. Mimo to się cały czas rozwijamy i mam nadzieję, że przez kolejne lata, przez kolejne kadencje powiat oleśnicki będzie cały czas szedł do przodu.
MojaOlesnica.pl.